U liječnika ból ucha ucha. Liječnik. Dobar dan. Što vas boli? Dzień dobry. Co pana panią boli? Imam jaku bol u desnom uchu. Mam silny ból w prawym uchu. Koliko dugo osjećate bol? Jak długo odczuwa pani ból? Od sinoć ne mogu spavati od boli. Od wczoraj wieczorem nie mogę spać z bólu. Imate li temperaturu ili iscjedak iz ucha? Czy ma pan pani gorączkę lub wyciek z ucha? Da, imam blagu temperaturu i malo tekućine izlazi. Tak, mam lekką gorączkę i trochę płynu się wydobywa. Izgleda kao upala srednjeg ucha. Wygląda na zapalenie ucha środkowego. Trebam li antibiotike? Czy potrzebuję antybiotyków? Da, propisat ću vam kapi za ucho i antybiotyk u tabletama. Tak, przepiszę krople do ucha i antybiotyk w tabletkach. Mogu li ići na posao s ovom terapijom? Czy mogę iść do pracy podczas tej terapii? Bolje bi bilo da ostanete kod kuće barem dva dana. Lepiej, żeby została pan pani w domu przynajmniej dwa dni. Hvala vam puno. Nema na čemu. Brzo ozdravite. Nie ma za co. Szybkiego powrotu do zdrowia. Chcę